Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w odcinku ostatnim naszych rekolekcji. Rekolekcji, które przeżywamy w sercu Maryi, w życiu Maryi. Jesteśmy zaproszeni do domu jej wiary, do domu jej oczekiwania, aby przyglądać się temu, co przeżywała i aby czerpać z jej świadectwa, żeby budować naszą relację z Bogiem na wzorze najpiękniejszego chrześcijańskiego świadectwa, jakie możemy sobie tylko wyobrazić. Kościół nie zachwyca się Maryją na wyrost. Kościół nie przesadza, gdy w pełnych uznania słowach wypowiada się o dziewicy Maryi. Kościół po prostu wniknął dzięki łasce Bożej w tajemnicę jej życia i zobaczył, że w jej życiu ukrytym i w tym, co zostało opisane na kartach Ewangelii, Bóg dał nam przepis na chrześcijaństwo. Dlatego chcę z wami podążać życiem Maryi, chcę z wami podążać właśnie tym, co przeżywa, by przyglądać się głęboko momentom, w którym objawia się jej wiara i w którym możemy się zachwycać pięknem oczekiwania. Teraz będzie znowu fragment z Ewangelii Świętego Łukasza, znowu drugi rozdział od wersetu 41. To ten fragment będzie punktem wyjścia do naszego dzisiejszego rozważania. Jego rodzice udawali się corocznie do Jeruzalem na uroczystość Paschy. Gdy skończył 12 lat, poszli z nim według zwyczaju tej uroczystości. Gdy uczcili te dni, wracali, a Jezus, chłopiec, został w Jeruzalem. Jego rodzice nie zauważyli tego, bo myśleli, że on jest gdzieś w grupie pielgrzymów. Po przejściu jednego dnia drogi zaczęli go szukać wśród krewnych i znajomych. Gdy nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem i tu go szukali. Dopiero po 3 dniach go znaleźli. Siedział na terenie świątynnym wśród nauczycieli, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy słuchający go byli zdumieni jego rozumem i wypowiedziami. Kiedy go zobaczyli, byli poruszeni, a jego matka powiedziała do niego: synu, dlaczego nam to zrobiłeś?
Oto twój ojciec i ja z bólem szukaliśmy ciebie. Odpowiedział im: Dlaczego mnie szukaliście? Czy nie wiecie, że ja powinienem być w tym, co należy do mojego ojca? Oni jednak nie zrozumieli słów, które im powiedział. Potem odszedł z nimi, wrócił do Nazaretu i był im poddany. Jego matka zachowywała wszystkie te słowa w swoim sercu, a Jezus robił coraz większe postępy w mądrości, w dojrzałości i w łasce u Boga i u ludzi. Pierwsza rzecz, która od razu bardzo mocno dotyka mojego serca, to to, że Maryja i Józef są tymi, którzy tak jak należy, co roku przeżywają Paschę. Co roku przeżywają tajemnicę wyzwolenia z niewoli egipskiej i udają się do Jerozolimy. Taki był zwyczaj i moglibyśmy powiedzieć, że nie ma w tym nic nadzwyczajnego, no po prostu tak robili pobożni Żydzi. Jednak gdy wnikamy w serce Maryi, gdy uczymy się od niej, co to znaczy wierzyć, co to znaczy żyć z Bogiem, co to znaczy być chrześcijaninem, to te słowa są bardzo ważne, ponieważ Pascha, męka, śmierć i zmartwychwstanie są centralnym elementem naszej wiary. Są centralną przestrzenią, są centralnym wydarzeniem, które nie tylko my mamy celebrować co roku w liturgii, ale tak naprawdę my mamy to przeżywać. My mamy w to wejść, to się ma dziać w nas. To my w naszej drodze wiary umieramy, zmartwychwstajemy. I życie w rytmie Paschy jest życiem chrześcijańskim. Życie w rytmie ziarna, które zanim będzie wrzucone w ziemię, obumiera, by wydać życie. To jest życie chrześcijańskie. I Maryja i Józef to celebrują. I celebrują to liturgicznie, celebrują to w modlitwie. Ale Bóg wie doskonale, że oni to muszą przeżywać. Że oni z każdym rokiem, z każdym upływem czasu, które sprawia, że są bardziej zjednoczeni z Bogiem, muszą tą Paschę przeżywać coraz wyraźniej. Widzieliśmy tą Paschę w tej scenie, gdy Maryja jest na językach okolicy, ponieważ jest w ciąży, a nie współżyje jeszcze z mężem. Tak, to było wydarzenie paschalne. Poród był wydarzeniem paschalnym w tych warunkach uwłaczających godności Matki Boga. To była Pascha. Ofiarowanie i słyszenie tego proroctwa to była Pascha. To było wejście właśnie w tą prawdę o drodze obumierania.
I wydawać by się mogło, że pielgrzymka, że święta, że radość z bycia w domu Pana, radość śpiewania tych psalmów, z którymi na ustach się wchodziło do Jerozolimy, psalmów pielgrzymkowych, bardzo takich, wiecie, doniosłych, wznoszących serca do Boga, że to nie jest dobry moment na to, żeby przeżywać fizycznie Paschę, żeby tracić, żeby umierać. A jednak Bóg to robi. I w tej scenie Maryja jest zaproszona, żeby przeżywała Paschę w momencie, w którym się nie spodziewa, w momencie, który jest, no tak by można powiedzieć, taki niewłaściwy na takie doświadczenie. Kiedy doświadczyła Boga, kiedy składała Bogu hołd, kiedy uczestniczyła w kulcie, kiedy była tak blisko Boga, Bóg się gubi. Jej syn znika. Chociaż był. Chociaż wydaje się, że powinien być gdzieś wśród bliskich, wśród krewnych, przyjaciół, że to, że akurat nie jest pod ręką, to nie jest nic złego, no bo po prostu może być gdzieś trochę dalej. Okazuje się, że nie, że ginie. Ten obraz, on pokazuje też to, co często dzieje się w naszym życiu, gdy my pozwolimy na to, żeby nasza relacja z Bogiem troszeczkę się ochłodziła, żeby ten żar relacji z Bogiem gdzieś tam był trochę na dystans, w jakiejś odległości. I niby mamy poczucie, że nic się nie dzieje, no bo się modlę, bo uczestniczę w liturgii, ale jednak ten Bóg może się oddalać, jeżeli nie ma żaru serca, jeżeli nie trzymamy się blisko siebie. Przeżywamy takie sytuacje, które święty Ignacy z Loyoli nazywa strapieniem duchowym zawinionym, gdy przez naszą opieszałość, przez nasze lenistwo duchowe, przez skracanie modlitwy, przez pozwolenie sobie na taką modlitwę mniej gorliwą, a bardziej po prostu taką formalną, my zaczynamy tracić Jezusa i On się nam gdzieś tam gubi i nawet nie wiemy kiedy, bo nieraz można się obudzić z takim przeświadczeniem, no ale przecież ja się modliłem, no przecież ja chodziłem do kościoła, no przecież ja byłem z Bogiem i nagle nie ma. I nagle się zgubił, zgubiła się jego obecność, zgubiło się jego doświadczenie. Tak, te sytuacje mogą być zawinione. I teraz popatrzymy na Maryję, na jej wiarę, na jej postawę i zobaczymy, w jaki sposób zachować się w takiej sytuacji. Od razu, gdy Maryja zauważa, że Jezus się zgubił, od razu zaczyna szukać. I w pierwszej kolejności szuka w swoim otoczeniu, w swoim powołaniu, w swoich relacjach, w rodzinie, w przyjaciołach, w krewnych. Szuka Boga w tym, co jest przestrzenią realizacji jej powołania, bo Bóg powinien być tam.
To jest dla nas bardzo ważne, bardzo ważna informacja, bardzo ważne przesłanie, że nie należy szukać przesadnie Boga gdzieś daleko, daleko. Bóg jest w twoim życiu, w twoim powołaniu, wśród twoich bliskich, w twojej wspólnocie. Ale czasami są takie sytuacje, w których Bóg zaprasza nas, żebyśmy wyszli poza to, co jest nam najbliższe. Byśmy poszli w inne miejsce, w miejsce, w którym jest Bóg. Być może byśmy wrócili do miejsca wcześniejszego objawiania się Boga. To tak jak mówi Apokalipsa, wróć do pierwotnej miłości, wróć do pierwszej gorliwości. Wróć do tego miejsca, co do którego nie masz wątpliwości, że tam spotkałeś Boga. Wróć, by tam na nowo rozpalić charyzmat relacji między wami. W Maryi jest wiara. Nie załamuje się, gdy Jezus ginie, chociaż w jej sercu jest ból. To musi być bardzo dramatyczne doświadczenie. Ale Maryja nie traci wiary, Maryja szuka, Maryja się nie poddaje. Słuchajcie, 3 dni to trwało. To jest dramat, bo to dziecko mogło nie przeżyć. To dziecko mogło zostać porwane, mogło zostać zabite, mogło się coś stać, mogło umrzeć z głodu, mogło się coś stać. Maryja nie traci nadziei. Jest matką niezawodnej nadziei, gdy szuka z wiarą. I Maryja w tej scenie wznosi się ponad swój ból, ponad lęk. Przecież możemy sobie tylko wyobrażać, co się kryło w jej sercu, jakie to było naprawdę dramatyczne wydarzenie, ale mimo wszystko Maryja szuka. Mimo wszystko Maryja wraca do Jerozolimy, idzie i szuka go w świątyni. I znajduje. Przez ten czas ona też czeka, oczekuje spotkania, tęskni za spotkaniem, tęskni za Jezusem, który został zgubiony. To oczekiwanie, ono wzmaga wiarę. Ono buduje wiarę. Wiara i oczekiwanie to są takie rzeczywistości, które się wzajemnie uzupełniają i wzajemnie siebie budują. I Bóg nagradza tą wytrwałość. I ma miejsce spotkanie z Jezusem odnalezionym, takie bardzo trudne, niezrozumiałe. Możemy sobie wyobrazić, jak wpadają sobie w uściski, jak Maryja się cieszy, jak Maryi płyną łzy, jak Maryja go całuje, tuli, ściska, jak Józef czuje ulgę w sercu, jak bierze na ramiona, jak go podnosi, jak go tuli. To są takie bardzo czułe, piękne gesty z radości odnalezienia.
I w sercu Maryi rodzi się takie bardzo ludzkie pytanie: dlaczego nam to uczyniłeś? Przecież to było dla nas trudne. Dlaczego zniknąłeś? Przecież wiesz, że to spowodowało ból. Dlaczego? Czy to nie jest nasze pytanie w czasie strapienia duchowego? Czy to nie jest pytanie do Boga, które my zadajemy sobie w naszych ciemnościach, w naszym kryzysie, w naszych takich zmaganiach, w których nie czujemy Boga? Ja wiele razy to pytanie zadawałem Bogu: dlaczego na mnie to przychodzi? Dlaczego to się musi dziać? Dlaczego, skoro jestem Twój, nie ochroniłeś mnie od tego? Dlaczego pozwalasz, abym cierpiał? Dlaczego znikasz? Dlaczego tak wiele mnie nieraz kosztuje modlitwa, wierność? Dlaczego przychodzą pokusy, które są dla mnie trudne? Dlaczego? Przecież jestem Twój, a Ty jesteś mój. Dlaczego pozwalasz na ból w moim sercu? I chcę Ci powiedzieć, że wszystko, co dopuszcza Bóg, ma wielki sens. I bez pewnych prób wiary, bez pewnych zgubień Jezusa, zawinionych i niezawinionych, bez ciemnych nocy, bez tych momentów, które są strapieniem, ciężarem, niemocą, nie moglibyśmy rozwinąć naszej wiary, nie moglibyśmy jeszcze mocniej czekać. Bóg wie, że to jest nam potrzebne. Maryja potrzebowała tego doświadczenia. Ale też czytamy w tej scenie, gdy Jezus mówi: czy nie wiecie, że powinienem być w tym, co należy do mojego Ojca? Oni jednak nie zrozumieli. Nie zrozumieli słów, które powiedział. To nie jest tak, że Maryja była na tyle uprzywilejowana, że wszystko wiedziała, że wszystko było przed nią odsłonięte. Nie. W niej było wiele pytań, w niej było wiele niezrozumienia. Ona nie wiedziała. Ona też szła w ciemności. Ona jest podobna do ciebie. W jej życiu też było strapienie, w jej życiu też było zaproszenie do chodzenia po wodzie i czasami nie umiała tego robić. Była taka jak ty, podobna do ciebie, bliska tobie. No właśnie, masz prawo nie rozumieć. Masz prawo nie rozumieć drogi Bożej. Masz prawo nie rozumieć doświadczeń paschalnych. Masz prawo pytać: Boże, dlaczego ja znowu muszę wejść w śmierć? Czy to na pewno jest mi potrzebne? Masz prawo pytać, ale Maryja w tym pytaniu jest cały czas niewiastą wiary, niewiastą oczekiwania na odpowiedź, niewiastą, która ufa Bogu i wie, że pewnych odpowiedzi nigdy nie otrzyma. No właśnie.
Miłość Boga nie wyraża się w tym, że zawsze odpowie na każde twoje pytanie. Że da ci taką odpowiedź, która cię będzie satysfakcjonowała. Miłość Boga nie oznacza wcale tego, że jak małemu dziecku ci wszystko wytłumaczy. Nie. Bo byś pozostał małym dzieckiem, a On chce, żebyś dojrzewał, a On chce, żebyś wzrastał. Dlatego zaczyna cię traktować też jako dojrzewającego, jako dorosłego i jako samodzielnego. Nigdy nie będziesz wiedział wszystkiego, tak jak Maryja nie wiedziała. Zawsze będziesz doświadczał bólu niezrozumienia, tak jak Maryja go doświadczyła. To się wpisuje w normalną drogę chrześcijańską. Ale Maryja jest dla nas tak ważna, bo ona nam pokazuje, jak się w tym zachować. Zadawaj pytania, ale miej w sobie ufność. Zadawaj Bogu pytania, mów Mu o twoim bólu spowodowanym ciemnością i strapieniem, ale ufaj, że w Bogu wszystko ma sens. Czekaj. Czekaj na to, że Bóg ci odpowie, ale zgódź się na to, że może to nie nastąpić, że pewne rzeczy będą dopiero odsłonięte przed tobą w raju i że właśnie też to, że pewne rzeczy są zasłonięte, sprawi, że w ten raj będziesz mógł wejść, bo już tu na ziemi przeżyjesz oczyszczenie, ogołocenie, przeżyjesz po prostu Paschę. Maryja z Józefem i Jezusem szli na Paschę do Jerozolimy i tą Paschę nie tylko celebrowali, ale tą Paschę przeżyli. I ty jesteś zaproszony do przeżywania Paschy nie tylko w święta wielkanocne, ale codziennie. Nawet wtedy, gdy to jest niespodziewane, nawet gdy wydaje się, że to jest nie na miejscu. Bóg wie, kiedy dać nam czas wewnętrznego zagubienia, bezradności, bólu, który pozwoli nam więcej pragnąć, więcej czekać i więcej wierzyć. I chcę Ci życzyć na koniec tych rekolekcji, żebyś chwycił się słowa zapisanego w sercu Maryi. Słowa, które dał Maryi Bóg. Słowa, które stało się ciałem. Abyś chwycił się słowa, które ona też przez całe życie czyniła ciałem. Abyś chwycił się tego, bo to słowo pozwoli ci wytrwać do końca. Pozwoli ci wejść w chwałę Ojca. Pozwoli ci widzieć Boga, niezależnie czy będzie jasno, czy ciemno. Abyś chwytał się słowa, bo bez niego nie da się czekać na Zbawiciela. Bez niego nie da się wierzyć. Bez niego nie da się przeżywać każdej sytuacji w sposób taki naprawdę chrześcijański, Jezusowy, w sposób głęboki.
Pan przychodzi codziennie. Gdy wierzysz i czekasz, codziennie jest Boże Narodzenie. W przeróżnych sytuacjach, które cię spotykają. Niech Bóg ci błogosławi tymi sytuacjami, niech Bóg ci błogosławi swoim przychodzeniem i niech Bóg obdarzy cię pokojem tego przychodzenia. A Maryja niech prowadzi cię do Jezusa. Niech prowadzi cię w coraz większą wiarę i w coraz głębsze, piękniejsze i bardziej wolne względem Boga oczekiwanie na Jego dzieła. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.